Cześć moi drodzy, z tej strony trener Do Celu z Pasją i w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam film instruktażowy na temat suwnicy poziomej, takiej platformy do wypychania nóg. Niektórzy nazywają to po prostu po angielsku horizontal leg press. Po polsku będzie to po prostu poziome wypychanie nóg. Jest to bardzo dobra maszyna, która pozwoli fantastycznie angażować przede wszystkim mięśnie czworogłowe uda. Ale oczywiście możemy popracować tutaj trochę przywodzicielami, delikatnie również mięśniami pośladkowymi i całą tylną e, taśmą. No dobra, ale zaczynając, co powinniśmy zrobić? Przede wszystkim dopasować odległość tego siedziska i podparcia do siebie, tak? Do swojego wzrostu, do długości kończyn dolnych. Musimy sobie to wyregulować w taki sposób, aby mieć po prostu odpowiedni zakres ruchu. Bo mięśnie czworogłowe uda będą bardzo efektywnie pracować w momencie, kiedy zadbamy o prawidłowy ruch w kolanie, czyli dobre zgięcie i porządny wyprost po prostu kolana. Także staramy się utrzymać napięcie mięśniowe zarówno w jednej, jak i w drugiej fazie. Jak się ustawiamy na tej platformie, żeby zaangażować odpowiednie czworogłowe uda? Ustawiamy stopy nisko, tak? Żeby zadbać właśnie o spore zgięcie w kolanie i po prostu odpowiedni wyprost. Od razu zaznaczam, że unikamy tu przeprostu w stawie kolanowym. Co to oznacza? Nie blokujemy kolana na maksa. Także po prostu nie ma już tam centymetra e, ruchu. Staramy się utrzymać to napięcie w czworogłowym poprzez zatrzymanie ruchu przy wyproście kolana w taki sposób, że jakby zostaje ten, no nie wiem, jeden centymetr lub jeden procent e, niewyprostowanej e, nogi. Także jeżeli chcemy popracować odpowiednio, no to tego przeprostu po prostu nie chcemy e, robić. To jest niedobre dla naszych stawów kolanowych. E, Jeśli chodzi o czworogło- czworogłowe uda, to przepracujemy je tutaj zarówno w funkcji wyprostu stawu kolanowego, jak i zgięcia nogi w biodrze, ale pamiętajmy o tym, że jeżeli chcemy skupić się tylko na prostym uda e, głównie, to potrzebujemy ćwiczenia, e, gdzie po prostu, gdzie po prostu prostujemy kolano przy nieruchomych biodrach, jak przy syzyfkach, C C squat, czy po prostu maszynie leg extension. Jeżeli ustawimy nogi szerzej na platformie z rotacją zewnętrzną stóp, bardziej poaktywujemy przywodziciel wielki, który przy wyproście nóg, przy mocno zgiętych biodrach popracuje naprawdę solidnie. Jeżeli ustawimy nogi wyżej na platformie, to tyci, tyci popracują również te pośladki, w szczególności ta dolna część, która się rozciąga przy maszynie leg press, przy tym unoszeniu, że tak powiem, kolana do góry. E, także możemy sobie lekko tu ukierunkować pracę, ale nie oszukujmy się, maszyna leg press, ta horyzontalna, pozioma, no według mnie nigdy nie będzie kluczowym ćwiczeniem na mięśnie pośladkowe wielkie. Także jeśli wchodzimy na ten sprzęt, to liczmy się z tym, że głównie raczej zawsze te czwórki będą e, prime moverem, czyli mięśniem pracującym po prostu e, głównie. E, co chciałbym jeszcze tutaj dodać? Przede wszystkim warto docenić wersję jednonóż, która ma jednak jeden minus. Przy dużym ciężarze musimy naprawdę kontrolować naszą miednicę, żeby się nie zrotowała, nie wygięła na boki. Generalnie czy przy wersji obunóż, czy jednonóż, lędźwiowy odcinek powinien być w miarę wklejony w oparcie. Na pewno nie wyginamy się, nie uciekamy miednicą, nie wyginamy pleców, wsuwamy, wklejamy je po prostu w te oparcie, żeby być w bezpiecznej pozycji ciała. My chcemy skupić się tu na pracy czworogłowymi uda, nogami, a nie wyginać się z pleców. Po to też mamy te rączki przy siedzisku, w niektórych maszynach również po bokach, żeby ustabilizować pozycję miednicy, ogólnie całej sylwetki, całego ciała w miejscu i skupić się przy dużym ciężarze na pracy tylko i wyłącznie nogami. Staramy się również, żeby kolana nie uciekały na boki, a tym bardziej do środka. Kolano powinno cały czas być, że tak powiem, w jednej linii prostej, nie może uciekać w żadną inną stronę. Dbajcie o ten zakres ruchu, żeby rozciągnąć czworogłowy uda i mocno go spiąć. Ja na przykład na maszynie swojej leg press horyzontalnej dodałem jeszcze podparcie na plecy, żeby wydłużyć ten zakres ruchu, ponieważ w wersji, że tak powiem, podstawowej tej maszyny, kiedy siedzisko i tak przybliżyłem do platformy do wypychania, i tak troszkę te napięcie mięśniowe uciekało w momencie, kiedy rozciągałem swoją e, czwórkę, czyli mięsień czworogłowy uda. Jak sama nazwa wskazuje, mięśnie te składają się z czterech głów. Jest to mięsień prosty uda, mięsień obszerny boczny, przyśrodkowy i mięsień pośredni. I w tym e, ćwiczeniu te mięśnie wszystkie popracują, ale jak już wcześniej wspominałem, warto dodać coś jeszcze izolowanego, dodatkowego na mięśnie proste uda przy zablokowanych e, biodrach.
Jakie mamy jeszcze tutaj ważne aspekty? Starajmy się oddychać odpowiednio, czyli w fazie rozciągnięcia, kiedy kolano wędruje do naszego tułowia, bierzemy wdech i po prostu trwa to dwie trzy sekundy, troszkę wolniej. W fazie koncentrycznej robimy wydech, czyli przy spięciu e, i może być to faza dynamiczniejsza, ale starajmy się nie stracić napięcia mięśniowego. No dobra, i co tu jeszcze chciałbym dodać? Są różnego rodzaju maszyny typu leg press, nawet z pojedynczymi platformami na każdą nogę oddzielnie, ze stosami, gdzie odpychamy swoje ciało, ale po prostu zasada działania jest tutaj e, podobna, także czy to będzie stos, czy to będzie wolny ciężar, czy będziemy odpychać siebie, czy wypychać po prostu ciężar, e, działanie tej maszyny będzie wpływało podobnie na nasze mięśnie. I co teraz, co, co lubicie najbardziej, czyli błędów, jakich powinniśmy unikać, czyli niestabilne ciało, machanie ciężarem, przeprosty w kolanach, uciekające, wyginające się stopy, rotująca się miednica, wygięty odcinek lędźwiowy, e, po prostu tutaj taka hulanka, e, wyskakiwanka na maszynie, no tego nie możemy robić. Niestabilne kostki, wyginanie się ciała, e, wypychanie plecami, tego, kochani moi drodzy, nie e, robimy. Jeżeli będziemy unikać tych błędów, to gwarantuję, że maszyna typu leg press horizontal, czyli te wypychanie e, poziome nóg, może być świetnym uzupełnieniem e, naszego treningu, czy też po prostu ćwiczeniem, które poprawi wygląd mięśni czworogłowych uda, e, zadba o separację, lepsze wyrzeźbienie, po prostu zbuduje tego mięśnia więcej. Nie zapominajcie jednak o ćwiczeniach również wielostawowych, tych ogólnie rozwijających bardziej typu przysiady, bułgary, wykroki, zakroki. E, Takie maszyny są oczywiście bardzo dobre, ale fajnie, gdyby uzupełniły, gdyby jednak uzupełniały nasz trening, a nie były tylko jedynym wyborem. Dajcie znać, czy lubicie tego typu maszyny, czy macie ją na swojej siłowni, czy z niej korzystacie, czy ten materiał Wam pomógł, czy dzięki niemu będziecie wiedzieli, jak ustawić się odpowiednio na tej maszynie, bo wydaje się to niby wszystko takie proste, ale gwarantuję, że czasami małe błędy no po prostu są w stanie zepsuć wszystko, tak? Nawet efekty w przyszłości. Wybierajcie wersję jednonóż, kiedy chcecie popracować raz nad jedną nogą, raz nad drugą nogą, gdzie macie jakieś dysproporcje, bo właśnie te wersje pomogą Wam e, po prostu je poprawić, ale uważajcie, żeby miednica nie wyginała się i nie rotowała. Dziękuję za uwagę i oczywiście co? Do celu z pasją. Cześć!